Prosiliście mnie o wytłumaczenie takiego zadania, gdyż macie właśnie problem z ciągami to w takich sytuacjach, jak to zadanie 256. Suma 20 początkowych wyrazów ciągu xn jest równa 480. No to wiemy tylko tyle, że suma 20 wyrazów jest równa 480. Nie wiemy, co to jest za ciąg, nie ma takiej informacji. Ciąg Cn natomiast wyraża się takim wzorem 4 do potęgi xn, gdzie n należy do naturalnych dodatnich i jest ciągiem geometrycznym o ilorazie 16. Oblicz x1. Popatrzcie, to zadanie wbrew pozorom wykonuje się bardzo łatwo. Iloraz jest 16, czyli nasze Q wynosi 16. Pamiętamy wzór na Q, dzielimy wyraz przez wyraz poprzedzający, czyli tak jakbyśmy sobie w naszej sytuacji Cn jest geometrycznym, czyli Cn plus 1 przez Cn. U nas w takim razie w miejsce każdego n tutaj wstawiam n plus 1, a tutaj zostaje mi 4 przez xn. No i to jest Q, tak? To jest Q. Możemy ze sobą wykładniki potęg odejmować w przypadku dzielenia, tak? Czyli mamy taką sytuację i wiemy, że to Q wynosi 16. 16 to jest inaczej 4 do kwadratu. Popatrzcie, to jest tak jakby była nasza lewa strona, a to jest nasza prawa strona. Kiedy to będzie sobie równe? No oczywiście, jeżeli wykładniki potęg ze sobą przyrównamy. I zobaczcie, tutaj jest kluczowy moment tego zadania. Jeżeli mamy sytuację, w której xn plus 1 odejmujemy od xn, to powinna Wam się zapalić lampka, że był taki wzór na różnicę. Na różnicę r. Różnica to jest an plus 1 minus an. My tak naprawdę mamy tutaj na x, to nic nie jest istotne. W każdym razie chodzi o to, że to jest stałe. Zawsze jak dwa dowolne wyrazy odejmiemy, wyniesie to 2. Więc w takim razie dla nas powinien być wniosek 1, że xn to jest ciąg arytmetyczny. Na tej podstawie możemy to stwierdzić. I jeżeli ciąg jest ciągiem arytmetycznym, no to możemy sobie wrócić do naszej informacji o sumie i już zastosować wzory właśnie na ciąg arytmetyczny. Spróbujmy to sobie wykonać tutaj poniżej. I mamy tak, S20, S20, jak pamiętamy zgodnie z wzorami, to jest pierwszy wyraz, dodać wyraz ostatni, podzielone na 2 razy liczbę naszych wyrazów. W naszym przypadku możemy zastosować też ten drugi wzór, ale ja po prostu wyjdę z tego wzoru, ale zamiast A20 napiszę, że to jest A1 plus 19R, tak żeby nam tutaj nie wprowadzać niewiadomej, której nie znamy. Więc mamy S20 to jest 480, A1 plus A1 plus 19R. Pamiętajcie, równie dobrze w tablicach jest ten wzór, kiedy właśnie zamiast wyrazu n tego podstawiamy wzór ogólny. No i mnożymy razy 20, dzielimy 10 przez 10 obustronnie. Ja tutaj już nie tłumaczę, jak to wyliczamy, ale oczywiście nasza różnica była dwójką, więc wystarczy to sobie obliczyć. No i mam nadzieję, że Wam tutaj ładnie wychodzi. Z tego wyjdzie nam, że 2 A1. W zasadzie jedną rzecz możemy sobie, słuchajcie, tutaj zmienić, bo użyłam z wzorów na sumę tych wyrażeń, a tak naprawdę to jest wzór, kiedy mieliśmy x jako nasz ciąg. Także to wszystko zamiast pisać A1, w sumie dobrze, że tak się też wydarzyło, bo możemy sobie to poćwiczyć. Mamy po prostu x jedynki zamiast a, bo oczywiście a pochodziło od nazwy ciągu. Często a o podstawie n to jest nasz ciąg, prawda? Tak się to nazywało. No dobrze, no to tutaj w takim razie, jak sobie to wszystko ładnie przerzucicie, okazuje się, że 10 to będzie równe 2x1, czyli x1 wynosi 5. No i mamy zadanie rozwiązane, czyli tutaj wiedza oczywiście z poprzednich tematów, słuchajcie, jest mega istotna. Poza tym wszystko pięknie rozwiązaliśmy. Super. Jeżeli chcesz przygotować się w najbliższych latach do matury rozszerzonej, koniecznie zapraszam Cię na stronę www.ekursmatura.pl, gdzie znajdziesz wszystkie wymagania, wszystkie zadania i wszystko, co potrzebujesz, aby przygotować się na 100%. Do usłyszenia i do zobaczenia!